Barcelona, Poland, the same blood.
<laughs> Yes, bro. T C P W N bawi się, woda, piasek na plaży, dzisiaj tańczę. Ej, korzystamy z dnia, póki słońce nie zajdzie. Lej nam whisky, a nie fantę. Roluję gandzie, nie gadam z policjantem. Uciekam, jeśli wyczuję mama wana. Mama wana.
Ledwo co wstałem, już się ujebałem, ale pojebany ziomal pije dalej, no to no to lecę z moim kompanem.
Siema najebany pyra wchodzi jak tequila, znów wysoko poleciałem, whisky, drinki, wszystko all inclusive.
Everything's fine, everything good. I got good vibe and I got my crew. Dzisiaj mam chill, wypłacam hajs. Chcę go rozjebać, nie patrzeć na czas.
W końcu to gram, gram, w końcu to mam, mam. Dzisiaj się bawię, nie liczę tych strat, strat.
Ile już lat płonie ten bat, ja pośród gwiazd nie czekam na szczęście. Hej.
Tej nocy nie wrócę do pokoju hotelowego.
Wieczorem wilki się nie boją tu niczego.
T C P W N bawi się, woda, piasek na plaży, dzisiaj tańczę. Ej, korzystamy z dnia, póki słońce nie zajdzie. Lej nam whisky, a nie fantę. Roluję gandzie, nie gadam z policjantem. Uciekam, jeśli wyczuję mama wana. Mama wana. T C P W N bawi się, woda, piasek na plaży, dzisiaj tańczę. Hej, korzystamy z dnia, póki słońce nie zajdzie. Lej nam whisky, a nie fantę. Roluję gandzie, nie gadam z policjantem. Uciekam, jeśli wyczuję mama wana. Yeah, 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 yeah. Mama wana.
Porobiony tak, że nie poznaje mnie iPhone. W morzu alkoholu dzwoni do mnie trafon. Dzisiaj nie odbieram, zostaw S M S, ona pisze, gdzie jest T C P W N, hej.
Gdzie jest T C P W N? Gdzie oni Morzu bawi się, daj nam spokój, to jest nasz moment, to jest ta chwila, ej, każdy z nas ma w sobie coś debila. Co, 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 coś debila.
Ta chwila nam sprzyja, tu nikt nie zna nas. Możemy być sobą, choć to inny świat. Idziemy przed siebie, nie damy ci szans, o nie. Nie damy ci szans, nie, nie.
A, tu jest.